Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra. Witam was w grze Valheim. No i cóż można powiedzieć. Witam was na moim balkoniku. Sprawa jest taka, że zrobiłem sobie pierwszą, można powiedzieć, zbroję ze skór, nie wiem, czy to jelenia, czy dzika. Mam na sobie skórzaną tunikę, skórzane spodnie i skórzany hełm. I mam 6 tak jakby pancerza. Przemyślałem sobie wszystko i doszłem do takiej myśli, że jednak chyba pójdę tam, koło tego czarnego lasu i wybuduję tam swoją drugą bazę, gdyż no, jest bliżej do czarnego lasu, chociaż nie wiem, czy będzie aż tak blisko, ale trzeba spróbować. No i też pasowałoby ubić Eiktyra. Tu jest jeden Eiktyr i wiem, że tu gdzieś jeszcze był chyba Eiktyr, ale nie wiem gdzie. Podnieśmy sobie drewno. Jak już tam lecimy. No i tak sprawa wygląda tak, że po prostu przemyślałem sobie wszystko, no i o, malinki. I chodzi o to, że tam jest fajne miejsce z tego względu, że można zrobić sobie potem kiedyś tam statek, a już jest cyna. Z tego co pamiętam, to chyba z cyny można zrobić kociołek. A jeżeli chodzi o potwory, no to potworów tak dużo nie ma. Gdzie jesteśmy tutaj? O, to jeszcze długa droga przed nami. Grzyby zawsze się przydadzą. No i także no tak sobie wymyśliłem, chociaż z drugiej strony też myślę, czy nie pokazać wam mojej bazy na starym save'ie, gdzie tam już miałem żelazną zbroję i tak dalej, ale <clears throat> no tak szczerze powiedziawszy, no to jeżeli by przyszło, a tu nie widać żadnych rzek, a Spałować dziada. Szarzełka. O, tu jest, tu coś jest, ale tu już byliśmy kiedyś. I tutaj w środku nic nie ma, nie ma. No i tak właśnie myślę, czy czasem nie wrócić do tamtego save'a, ale no wtedy byście nie widzieli po prostu jak tutaj się zbiera surowce typu na przykład brąz, cynę, żelazo. Ja już jestem na takim etapie tam na... O, dziki. No, dziki się mogą przydać. Tamten se poszedł. Ale mięsko będziemy mieć. Tam też jest jakiś brzeg, ale nie wiem, czy to jest... A, to jest ten sam brzeg chyba. Tak, i tu jest ten... Ciekawe, czy ja tam wejdę. Możliwe będzie, że nie wejdę. Coś mi tutaj... O, tu jest. Co tu jest? Przeczytaj. Gdzie trawa rośnie pod stopami, a niebo nad głową jest błękitne. Tam zawsze będzie ognisko domowe i schronienie. Wiem. No, czyli łąki są bezpieczne. No tak, w skrócie mówiąc. Dobra, przepłyńmy tą rzeczkę. No już można powiedzieć, że niedaleko. Tu jest jakiś chyba ołtarz czy coś. O, tu jest Eikter. Albo i nie. Tak. Ołtarz Eiktera. Ale nie zaznaczyło mi go. Czemu? Co, na jeden ołtarz zaznacza? No, ale będę wiedział mniej więcej, że w tym miejscu jest. Teraz tak.
O, malinki. Ale malinek. Sobie pojemy. Na razie jelenie mnie nie interesują. A to ja się wracam. A teraz? Teraz dobrze. Ale wróciłem się, chociaż zebrałem malinki. Nie wiem, czemu mi tak dziwnie pokazało. I tak jak mówię, no. Długo, dużo zajdzie, więc ja myślę, że też będę ogrywał Valheima bez, no, żeby nie pokazywać wszystkiego, tylko na przykład, nie wiem, jak będę zabijał na przykład Eikthyra, pierwszego bossa, no to na pewno to nagram. O, kolejne malinki. Jak na przykład, nie wiem, będę chodził do Czarnego Lasu po miedź i cynę, no to też będę nagrywał. Ale to tak, no, u mnie to jest tak, że no nie za bardzo jest czas też, żeby wszystko nagrać. No, tu nie ma nic, okej. Możemy w sumie iść tym krajem tej rzeki. Możemy coś zjeść? O, malinkę zjadłem. No i także, tak jak mówię, no, gra Valheim jest bardzo, bardzo rozbudowana. Wiem to po swoim właśnie starym save'ie. Tam, gdzie właśnie mam tą żelazną zbroję, ile żem się musiał... No w sumie tam graliśmy razem z kolegą, więc wiem, ile musieliśmy razem się nachodzić po różne surowce, żeby w ogóle zrobić bazę i tak dalej. Bazę, zbroję i w ogóle wszystko. Więc wiem, ile jest pracy i roboty przede mną, żeby na przykład dojść do takiego stopnia. No ale nie no, grzybów to naprawdę nazbieram. Dobra, gdzie jesteśmy? Jesteśmy tu. Tam już widzę czarny las.
Co jest tu jeszcze? O, tu też jest czarny las. Tu jest w sumie niedaleko do tego czarnego lasu. Odkryjmy sobie tą mapę do końca. Przejdźmy się jeszcze. Albo w sumie przepłyńmy na drugą stronę. Tam jest dzik. Weźmy pałę, spałujmy go. A, się nawet nie skapnął. To był z gwiazdką. No też dość fajne te tereny. No i przede wszystkim czarny las jest blisko. Tam jest kolejny dzik. Tam jest kolejny dzik. I tu jest jakieś złoże miedzi. O, krótki śpic. A gdzie my jesteśmy w ogóle? Nie, no to chłopie, to pewnie, że mamy fajnie. Tam jest jeszcze legowiska trolla, żeby było śmieszniej. Czekajcie, wiecie co? Ja sobie tutaj wejdę na ten i zaznaczę sobie, że tu jest miedź. Damy sobie to. Miedź. Okej. W sumie tam mogłem zaznaczyć to. Tego, jak się nazywa? Eiktyra. Ale tu są dalej łąki. Czyli tego czarnego lasu tu jest mało. Tu jest no tyle tego czarnego lasu. Ale jest chyba cyna? Tak. Jest cyna. Wiadomo, że to jest trochę niebezpiecznie, ale na tak małym skrawku w sumie żeśmy nikogo nie spotkali. Tu nie, to nie jest miedź. No, ale nie jest źle. Wam powiem. Niby czarny las, ale Ciekawe, gdzie jest troll. Pewnie sobie gdzieś łazi skubaniec. No ale dobrze, no to teraz tak. W takim wypadku wiem, że ja chciałem robić bazę gdzieś tam. Chyba. Gdzie jest to słońce? Jak będzie ciemno, to już nic nie zrobimy. Chodźmy po jakieś drzewa, zrobimy sobie tymczasowy domek. No tu jest właśnie problem z tymi drzewami. Przepłyńmy tą. Zjedzmy sobie mięsko. I gdzieś tam się rozbudujemy. Już mam zaznaczone na mapie, gdzie jest miedź, także nie jest źle. Jak to tutaj wygląda? Mi się wydaje, że my byliśmy gdzieś tutaj, w tych okolicach. Tu też już jest czarny las. Idzie za mną? Idzie. No chodź, chodź. Szarzełek. Szarzeł. To nie jest szarzełek, to jest szarzeł. Wiem, że tu... O, krótki szpic. Dziku. Tak, to jest to miejsce. Dobra. To mi się wydaje, że chyba tu se zrobimy bazę. Albo gdzieś u góry.
Drewna chyba trochę mam ze sobą, czy nie? No trochę mam. Młotek. Warsztat. Warsztat, znając życie, trzeba obudować. I to jest właśnie też dziwne w tej grze, że czemu nie mogę tego postawić tu? Dobra. Aha. Czyli już nie mam drewna. Szarzełek idzie. O, chodź, chodź. Znowu będziesz szedł od dupy strony? No, trzeba to zadaszyć, no i zrobić jakiś malutki domeczek na szybkiego. Bo już idzie wieczór, za chwilę będzie noc, nie będzie nic widać. No a potem się pomyśli. Dobra. No trochę, żebym to postawił źle, ale młotek. Pyk. Dach, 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 dach. Może ten? I pewnie jeszcze z tyłu trzeba będzie obudować. Mam nadzieję, że wystarczy. Warsztat jest zbyt odkryty, no ale trudno. Ile mamy w ogóle desek przy sobie? Drewno 17. Za 17 desek to my tutaj... Ale to zróbmy inaczej. Dobudujmy do tego, co już jest.
To już jest w miarę. Dach. No to już coś. Już mamy schronienie. Wyrób ognisko. Aha, ognisko nie możemy zrobić, dobra, nie mamy drewna. No to trzeba iść ciąć znowu. Mam nadzieję, że to wystarczy na ognisko, czy nie? Trójka, pyk. Aha, tak, tylko że ognisko. Dobra. I teraz pytanie, czy możemy zrobić łóżko? Nie, brakuje. No to musimy znowu iść trochę pociąć. Czujesz chłód. A właśnie, wracając do ostatniego odcinka, ja tam właśnie wyskoczyło czujesz chłód, a ja byłem przekonany, że piszę czujesz głód i się dziwiłem, czemu mogę czuć głód, jak jestem najedzony, nie? Także taką lamę strzeliłem. Dobra, zbudujmy jeszcze łóżko. Okej. Ile tego drewna jeszcze mamy? 9. Na skrzynkę nie starczy. Budowlę. To potrzebuję 2. Drzwi.
Okej. I tym oto sposobem doszliśmy tutaj, zrobiliśmy taką, można powiedzieć, prowizoryczną bazę, ale no myślę, że tu się rozwiniemy jakoś, bo tam już mamy cynę, mamy miedź. Blisko jest tutaj, są te czarne lasy, także będziemy eksplorować. No i fajnie by było, gdyby ktoś dał mi znać, czy chcecie, żebym tą serię prowadził tak, żeby wszystko pokazywać, czy nie wiem, czy chcecie zobaczyć mój stary save, moją starą bazę, gdzie tam mam już tą żelazną zbroję. No jeżeli ktoś ogląda mój kanał i ma ochotę, to zapraszam do komentowania, no i dać znać w komentarzu, czy chcecie widzieć całą serię z Valheima, jak się wszystko tworzy i tak dalej, czy chcecie, żebym po prostu przeskoczył ten etap i wrócił do swojego starego save'a już, jak miałem na przykład żelazną zbroję i tak dalej. A na dzisiaj Wam dziękuję. Trzymajcie się, cześć!